5 goli i błysk snajpera, beniaminek na kolanach. Podbeskidzie Bielsko-Biała, Piast Gliwice 0-5 w 13. Kolejce PKO Ekstraklasy. Piast Gliwice kryzys ma już za sobą. Mistrzowie Polski z 2019 roku wykorzystali błędy rywali i wygrali w Bielsku Białej z Podbeskidziem 5-0. Dwa gole dla Gliwiczan strzelił Jakub Świerczok. Obie drużyny w ligowej tabeli dzielił tylko punkt. Jednak zdecydowanie lepsze nastroje panowały w Piaście Gliwice. Śląski zespół wyszedł z kryzysu i zaczął punktować oraz piąć się w tabeli. Z kolei Podbeskidzie Bielsko-Biała to czerwona latarnia ligi i choć górale mają dobre momenty w swojej grze, to jednak popełniają koszmarne błędy w defensywie, które są dla nich bardzo kosztowne. Tak też było w starciu z Piastem. Podopieczni Krzysztofa Brede dobrze rozpoczęli mecz, atakowali bramkę rywali, ale brakowało im szczęścia i skuteczności. Górale w 14 minucie powinni objąć prowadzenie. Dośrodkowanie z lewej strony zamykał Karol Danielak, piłka została wybita, ale prosto pod nogi Kamila Bilińskiego. Ten strzelił, ale odbił piłkę jeden z obrońców. Jestem zły. Ciężko znaleźć racjonalne słowa, żeby wytłumaczyć naszą fatalną grę, mówił w przerwie Biliński reporterowi Canal Plus. Nie tylko interwencja defensora rywali pozbawiła go bramki, ale i bielszczanie stracili dwa gole w ciągu 3 minut i popełnili w obu sytuacjach fatalne błędy. W 38 minucie Michał Chrapek dograł na 6. metr w kierunku Jakuba Świerczoka, a ten głową pokonał Michala Peskovicia. Napastnik Piasta nie dowierzał, że gol został zdobyty prawidłowo. Wątpliwości rozwiewał u sędziego asystenta, którego pytał, czy był spalonego. Powtórki pokazały, że o złamaniu przepisów nie mogło być mowy. Chwilę później było już 2-0 dla Piasta. Sędzia Łukasz Szczech wskazał na 11 metr po dyskusyjnym faulu Aleksandra Komora na Świerczoku i sam poszkodowany zamienił karnego na gola. Trzeba przyznać, że karny Piastowi należał się wcześniej, ale gwizdek sędziego wtedy milczał. Być może arbiter chciał w ten sposób naprawić swój błąd. Tuż po zmianie stron bielszczanie znów mieli świetną okazję do zdobycia gola. Michał Rzuchowski strzelił w Bilińskiego, a ten z drugiego metra trafił w słupek. Gospodarze tylko z niedowierzaniem kręcili głowami i zastanawiali się, jak to nie wpadło do bramki. To Piast zadał kolejny cios. W 60. minucie Gerard Badia dośrodkował z rzutu rożnego, a głową piłkę do siatki, przy biernej postawie obrońców, skierował Piotr Malarczyk.
To nie był koniec strzelania w Bielsku Białej. W końcówce Piast jeszcze dobił Podbeskidzie. Milewski wykorzystał zawahanie Danielaka, a następnie w polu karnym z łatwością okiwał Komora i pokonał Peskovicia. W doliczonym czasie gry Górali upokorzył jeszcze Tiago Alves. Z taką grą Podbeskidzie nie ma czego szukać w PKO Ekstraklasie. Piast bezlitośnie wykorzystał wszystkie błędy rywali.